Już po raz dwudziesty organizujemy Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Jest z nami w tym roku sześćdziesięciu wolontariuszy i czternastu nauczycieli. W tym momencie przeliczyliśmy osiem puszek i mamy prawie dwadzieścia trzy tysiące. Z pewnością nie pobijemy rekordu, który był w dwa tysiące dwudziestym roku. Wtedy zebraliśmy kwotę pięćdziesiąt cztery tysiące, ale już pokonaliśmy kwotę ubiegłoroczną. E, wiadomo, że pieniądze nie mają znaczenia. E, my pracujemy dlatego, że chcemy pomagać, chcemy pomagać dzieciom, chcemy uczyć młodzież, że w życiu warto być dobrym człowiekiem, że warto się otworzyć, bo dobro, może to slogan, ale prawdziwy slogan, dobro wraca. E, cieszę się bardzo, że robimy to już po raz dwudziesty. Przez piętnaście lat byłam szefem sztabu razem z nauczycielami publicznego gimnazjum, którego oczywiście już nie ma, ale cieszę się również, że większość moich byłych nauczycieli pracujących w publicznym gimnazjum jest z nami również i w tym roku. Jest tutaj ze mną pani Ewa Palanda, która jest ze mną od samego początku, czyli jest, jesteśmy obie dwadzieścia plus dwadzieścia, daje nam to czterdzieści lat. <laughs> Ale czujemy się na osiemnaście. Chciałabym wszystkim bardzo gorąco podziękować, szczególnie podziękować młodzieży, bo bez nich nie udałoby się zorganizować Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. I chcę tutaj podkreślić, że młodzi ludzie są po prostu wielcy, chętni, angażują się, nie pytają dlaczego, nie pytają, co z tego będą mieć, chcą pomagać. No i oczywiście dziękuję bardzo nauczycielom i pracownikom szkoły, tej szkoły i byłego publicznego gimnazjum w Krynicy-Zdroju, którzy poświęcili wolny czas, zostawili rodziny w domu po to, żeby być z nami i po to, żeby pomagać dzieciom, żeby wszystkie te dzieci, które mają problemy z oczami, mogły czuć się zdrowe i bezpieczne.